Leży.
Yo, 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 siema, siemano, siemano, siemano. Trzy, dwa, jeden. I co? I zaczął się event. Zrzucam ostatniego pączka na Homera.
No. Secret Lucky Block, Secret Lucky, Lucky Block z Early Birda.
Aha. No i... Kurde, no. Halo.
No.
Sekundy minęły.
No.
Co tak szybko spadają te pączki? Nie wiem. Level, level, level. Oh, damn. Damn. O, zaczyna się jakaś animation. Animation jakaś. Animation jakaś. Okej. O, to my! Hello! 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 No i co? Tam się dostać nie możemy. Pączki można dalej zrzucać. Nic się nie zmieniło, nie? No. Okej, okej.
Co to są za buildy?
Okej, żegnaj Springfield. Było dziwnie. No to jazda. No i... Bye bye! Koniec! O! Wait. Nadzieja i Jonesy. Co jest? Czemu jest tu tak ciemno?
Lata dziewięćdziesiąte.
<laughs> Lata dziewięćdziesiąte, no. By the way. Ty, Fall Guys!
O, Fall Guysy.
Czemu jesteśmy w Fall Guysach? No ej, no co? Tak nie miało być.
O, ja tam Fall Guys. Aha, okej. Okej. Kai Cenat.
Kai Cenat. Ale muza leci.
O nie! Chłopie, to nie jest Kai Cenat, przecież to jest ten Playboy, nie Play, no Playboi Carti to jest.
Co, serio? Nie. Znowu Springfield?
No, chłopie, przecież tam Playboi Carti w Fortnite będzie.
Sorry you?
Chłopie, przecież tam było A M Fortnite.
Chłopie, ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, ja nie słyszałem, kto to. No nie!
Chłopie, chłopie, jak była koszykówka, to na plecach było napisane tam jego utwór tam, kurde, nie wiem.
Ja nie patrzyłem, ja nie patrzyłem. No co to jest?
Co to jest?
Nie!
A to są wszystkie kolaboracje pokazane.
<laughs> Aha, no! Wszystkie kola. O, Star Warsy, yo!
Tak, no to są wszystkie kola, kolaboracje.
Lubiłem, lubiłem Star Warsy. No o! O!
O, mora...
O G?
Ej, fajnie jest, ej, fajnie jest.
Czy nie? O, o, um, um. Wow. Co to za obramówka?
Jezu, co tu się dzieje? Teraz O G był?
Yo!
Ja mam biały ekran, ty?
O, O G, O G? Też mam.
O, teraz.
O! Ty, no.
O, ta mapa!
Ej, nie, czekaj! Nie mogę sprawdzić mapy, nie mogę sprawdzić mapy.
Ja, ja też nie mogę, ale...
Ej, to jest ta! O kurde! O, to będzie dobre, to będzie dobre, to będzie dobre, okej, okej, okej. O, damn! Oh, damn! Niedobrze. Chyba.
Teraz na zachód.
<laughs> Jonesy. O, nie, o, ej, to będzie, ej, to będzie mocne, ej, o kurde.
O, Godzilla.
Ej, to będzie,
Alex, weź odbierz. O, odbierz.
to, by, to będzie dobre. Będzie dobre, to, by, to będzie dobre. To będzie dobre. Yo!
To mi się podoba. Pora odbić naszą wyspę.
Hell yeah! Dobra, biegniemy, widzowie! Biegniemy! Pu, pu, pu! Le wow! King Kong! Wow! Co jest? Ej, ale okej, no, no, co to jest? Serio? Dawaj tego krak... O, dostaję H P w końcu! Czy, czy... A tego mogę nie. O, nie mam ammo chyba. No. A, nie, mam. O, w końcu! Heada mu daję. Wow! Co jest? Godzilla! Godzilla! Dawaj King Kong! Let's go! No, hell no. Strzelam w niego. Nice! Dostał dwieście. Ja wiem, ja, ja, na, ja na niego miejscu już nie wytrzymałbym, nie? Jezu, jakie ma zęby! Oła, no nie! No, no, mm. No powaliło cię, ziomek! Powaliło cię! Powaliło cię! No i leżę, nie? Mocno obrywamy.
Udajcie się na linię frontu.
O! Lecą te! Huntrix don't miss, how it's done, done, done. Jakoś tak, nie? Dawaj to. Gnojki. Teleporter jakiś? Jestem tu sam? Nie wiem, czy... No nie! Hell no, man! Oh hell no! Oh hell no! Ała! Ej, dedam! Ej, ja dedam! Tu się da w ogóle zdedać? A, no i ktoś jedzie, nie? Nie wiem, kto to jest. No, nie laguj! Dzięki. Okej.
Wsiadaj.
Panna młoda! Wsiadaj! <laughs> Chyba jakoś tak było napisane, nie wiem. Dawaj, strzelam w te gówna. Dawaj, lecimy. Pu, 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 pu.
Trzymaj się!
Pu, pu.
Halo, halo?
Trzymam się. Halo, halo.
Halo, halo.
No halo, halo. A nie, jestem wyciszony. Halo, halo, halo. Słychać mnie?
No, nie, bo ten... Ja telefon się rozładował.
Aha. Jo, ale W! Nie niszcz tych Star Warsów, nie! Hellnach!
No taki... Teraz...
Hellnach! Ej, mocne, ej, jest mocne, jest mocno.
Teraz jak się biją, no to tak...
Wszyscy na linię frontu!
Ale gdzie jest linia frontu?
Mm, jakby...
Nie no, zostaw tą Godzillę! Oj! Ała!
Oj, to musiało boleć.
Dawaj go!
Ja wjeżdżam na niego, kurde.
No chłopie, ja mu daję, ale wjeżdżam mu na łeb. Się wjeżdża.
W głowę mu daję, chłopie, w głowę.
Ej, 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 ej!
Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
No przywalił to on mi, nie?
Dobra, dobra. Mam taki szalony, niebezpieczny
Ej, jestem obok niego, nie? Wleciałem na niego, wleciałem na niego! Jestem obok jego mordy. Ej, co jest?
Trzy, dwa.
Pora zaszaleć. Wow. Wow.
Kurde.
Ej, mocne, mocne.
Sześcian? To nie szaleństwo.
Uuu, co jest?
Obłęd!
Lecę na to. Nie mogę. A tam Homer patrzy w majtach i nie wie, co się dzieje, nie?
Gdzie?
No tam, obok tej, obok tego King Konga, ała.
A no jest. Ja widzę, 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 widzę. Ej, chyba nawet jak, nie, jak będzie chłopie dzisiaj ten serwer gdzieś tak o zaraz, zaraz to ja gram chyba.
<laughs> No ja nie, ja, ja wolę być w Fortnite. Ej, ciekawe ile on musi mieć H P, nie?
Ja wolę grać niż...
Działa! Tak trzymać!
Nie, no jak całe lobby go wali u nas chyba, no to nie wiem. Ale pewnie zaraz się to skończy.
Ciekawe... Nie!
O, odep, od, od, odepnął, skończy się to, skończyło się zaraz, skończy się zaraz.
Ja nie wiem.
O.
Ej, ja nie wiem, jak ten King Kong przetrwał, nie?
O, kostka, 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 kostka.
Nie mam bladego pojęcia.
Dowódca drużyny mechów!
Kto to pilotuje?
<laughs> Hell yeah?
O, kostka jest.
Kurde, u!
O kurde, ale piła.
Ole, ole, ole goło! Chłopie!
Spam, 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 spam.
Spamie, spamie, full, wow!
Tak?
Nice! W? Co to jest?
Udało nam się!
Ej, to będzie chyba jak z Doomem, że to spadnie na mapie i będziemy mogli zobaczyć.
Odłamek punktu zerowego.
Ej, yo! Chłopie, ej, ej! O kurde, nowa mapa. Ej, tu jest ten wilk z tamtego y, sezonu.
Prawie jak w domu.
Okej, tam jest statek Star Wars rozwalony, właśnie się rozwalił. I poszedł bye bye.
Okej, tu, tu jest, ej, tu jest stawa.
Okej, ej, lecimy, lecimy jak Travis Scott! Jak na evencie Travis Scotta. Okej, o, animation.
O! A właśnie, chłopie, masz, jutro chłopie wraca, wracają te skiny jeszcze.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Jezu, te, te, te piraty. O kurde, wszystkie, wszystkie rozdziały pokazują.
O kurde, ej, ej! Ej, Hammer Pompa w ogóle wróci!
For over a thousand years, the Imagined Order
Na X się patrzyłem.
No i ten pistolet.
controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Yo! Ej, to będzie W sezon, to będzie W chapter. W chapter.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
The Rock. Grałem wtedy.
Chłopie, mi coś zlagowało.
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all
Ja się czuję, jakbym miał trzydzieści F P S-ów na tym, nie?
Chłopie, mi, mi coś zlagowało i chłopie normalnie ten.
realities.
I zatrzymałem się na tym pomidorku, bo na tym
John C.
And the fate of the Seven
pomidorku się zatrzymałem i coś zlagowało.
Aha.
is unknown.
Nie wiem, jeszcze miniaturkę muszę zrobić, to ty film obsrany.
No.
Wow, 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 wow. Au, au, flashback. O kurde, brat nie ma jedynki. Uff. <laughs> Ale muza, e, prawie, pe, pewnie będą prawa autorskie. Więc tutaj wyciszamy. Jak nic, nie? Jak nic.
To mi tak zlagowało.
Nie wiem, ja to wszystko słyszę.
Ja już mam pięć protor. Pierdziel, dopiero teraz to.
Halo! O! Battlewood! Yo! Los Angeles!
Chłopie, wysyłałem ci to na WhatsAppie, jak mi zlagowało to.
No już patrzę. Czekaj.
Chłopie, ja nie, ja nie wiem, czy liwnąć. Kurde, właśnie nie wiem, czy liwnąć.
Nie, nie liwuj, nie liwuj. O kurde, co to za, co to za, co to za dziura? Co to za... To jest ta roka!
Chyba liwnąć, chłopie, bo nie mam co dać, nie mam co zrobić.
Czekaj, może jak się skończy, to... Właściwie się skończyło, zobacz, czy ci nie odlagowało.
Dalej, chłopie, mam tego laga.
O, ja mam łączenie, nie? Ja, nie, jak to jest koniec. Rozdział szósty. I...
Jezu, coś się rozdupiło.
Rozdział szósty, sześć jest. Nie! No nie...
Six, seven! Six, seven, six, seven, six, seven, six, seven.
I co?
Aha! No i zajebiście, nie? Ogólnie koniec, nie?
Koniec?
Nie no, super! trzynaście minut to trwało, jak nie mniej. Zaczyna się za siedem godzin, nie?
Ale jak to?
<laughs> Otwórz wideo. No, ale to. Fortnite rozdział siódmy, ale fajnie. Ty patrz, tu jest Hollywood. Tu mamy, tu masz Paleto Bay. Tam masz chyba Roxwood. Tu masz y, ten, y, miasto Los Santos, nie? A tam masz chyba... Nie, to jest Sandy Shores, a tam jest Paleto, albo... Nie, tam jest Paleto, tam jest, tu jest Sandy Shores. Tak! Tak! Ej, dobrze!
Chłopie, ten! Chłopie, dopiero będzie jakiś
Ej, ale dowolenie to zrobili, jak z G T A. Tu masz Los Angeles, tam masz Paleto, tam masz Sandy.
nowy sezon o trzeciej, chłopie, nowy sezon o trzeciej trzydzieści dopiero.
No, do dupy, nie? No i masz Mount Chiliad.
Nie, to mi się nie chce czekać.
Dobra, wysiądź. No i widzowie, koniec. Elo.